Cześć, z tej strony Maniak z Maniak Gaming. Dzisiaj jest 5 lipiec 2014 rok, więc dzisiaj jest losowanie wygranych w konkursie Watch Dogs. Trzeba było zalajkować fanpage Maniak Gaming oraz zalajkować zdjęcie konkursowe. Do wygrania jest pierwsze miejsce gra Watch Dogs w wersji promo na PlayStation 4. Drugie miejsce oraz trzecie miejsce czapka oraz chusta Aidena. Więc przechodzimy do losowania. Malutki, leciutki jest wiaterek. Ponad 270 głosów, więc nie było wcale tak mało tych głosów. Dobra, losujemy. Żeby mi to nie pospadało. Pierwsza osoba. Wezmę sobie to przysłonię, żeby mi nie wypadało. Pierwsza osoba Daimos GSE. Daimos GSE. Gratuluję. Promka do Ciebie pojedzie, poleci, jak tam będziesz uważał. Druga osoba, czapka Aidena. Żeby nie podglądał, bo nie o to mi chodzi. Z końca czapkę wylosował Piotr Bajer. Gratuluję Piotrowi. Pewnie nic nie widać. Później wygranych pokażę bardziej z bliska. Trzecią chustę wygra, a czyli trzecie miejsce chustę wygra druga spadła osoba, to jeszcze raz będziemy.
Trzecie miejsce chustę Aidena wygrał Marcin Tralalala. Marcin Tralalala. Teraz wygranych, żeby nie było. Może od samego początku. Pierwsze miejsce Daimos GSE. Drugie miejsce był Piotr Bajer, czyli czapka Aidena. Trzecie miejsce Marcin Tralalala, chustę Aidena, maska Aidena, zwał jak zwał. Więc dziękuję ślicznie, zapraszam.